Halo, w dzisiejszym odcinku pokażę swoje gospodarstwo, na którym zaczniemy naszą nową serię. Jeszcze nie wiem, nie wymyśliłem nazwy, podpiszę po prostu pierwszy odcinek z serii i tam później uzupełnię. Tu mamy dwie przyczepy, BSS, obciążnik, Belartę Sigma, Fenda, header, czyli już wiecie jaki kombajn, bo New Holland. Tu mamy tur, tu mamy siewnik Pottingera, rozsiewacz do wapna i nawozów RCW. Tutaj mamy kultywator, sprężynówkę, jak zwał, tak zwał. Tutaj mamy nasze silosy piękne, domek. Tu stoi kombajn, możecie zobaczyć. Proszę, New Holland, tutaj piąteczka ładna. I tu stoi taki złom gospodarstwa, Ursus, on jest tylko do tura. A więc jeszcze powiem wam mój plan. Tutaj będą jeszcze kury w kącie. Tu planuję słupki jeszcze postawić i tak dogrodzić. O tak, gdzieś dotąd. I tu będziemy pszenicę tutaj doorzemy, dotąd mamy do płotu tako. I będziemy po prostu tą serię ciągnęli już dosyć długo. Postaram się, żeby nie zginął ten serwer. Więc jeżeli odcinek Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Cześć.